W Green Canoe Wnętrza pochylimy się dziś nad tematem organizacji przestrzeni w takich pomieszczeniach jak przedpokój czy sypialnia. Jesteśmy w IKEA i na podstawie systemu PAX, po który sięga tak wielu Polaków, opowiem dziś Wam o tym, co według mnie jest ważne przy planowaniu szafy czy zabudowy. Witajcie na pokładzie, zaczynamy! Szafa. Najczęściej znajdziemy ją w przedpokoju, w sypialni, ewentualnie w salonie, w zależności od tego, jakim metrażem i jakimi możliwościami dysponujemy. Bez szafy czy zabudowy do przechowywania trudno sobie wyobrazić jakiekolwiek wnętrze, gdzieś bowiem musimy przetrzymywać nasze rzeczy. Zanim zdecydujemy się na zakup konkretnego rozwiązania i mebla, powinniśmy zastanowić się, do czego konkretnie ma nam służyć, jaką będzie pełnić główną funkcję, a w związku z czym, jakie akcesoria i jakie rozwiązania powinny znaleźć się w środku. Czy nasza szafa będzie stała w przedpokoju i będziemy w niej chować codzienne okrycia? Czy raczej planujemy umieścić ją na przykład w sypialni, gdzie będzie służyła do przechowywania sezonowych ubrań? A może musimy mieć w jednym meblu możliwość płynnego korzystania z obu tych opcji? Jak wszyscy wiemy, nasze szafy często pełnią po kilka funkcji naraz, czyli na przykład przechowujemy w nich okrycia wierzchnie, ale równocześnie te rzeczy, które są związane z sezonami oraz gospodarcze, na przykład odkurzacz. Czyli jeden mebel powinien być dostosowany do kilku funkcji, jakie ma spełnić. Czy to w ogóle możliwe? Tak. Już na etapie planowania powinniśmy wszystkie te funkcje sobie określić i ustalić, za pomocą jakich akcesoriów możemy je zrealizować. W przypadku systemu PAX możecie to zrobić na spokojnie w domu. Na stronie IKEA znajdziecie PAX Planer zestawów do przechowywania, co pozwoli Wam na swobodne rozplanowanie wnętrza Waszej szafy czy zabudowy, oczywiście w oparciu o rozmiary miejsca, jakim dysponujecie. Do dyspozycji mamy różne wymiary wysokości i głębokości szaf PAX. Można je zastosować w wielu miejscach, nawet tych bardzo trudnych do zagospodarowania. Ta elastyczność to w mojej ocenie ogromny atut.
Bardzo ważnym aspektem przy planowaniu naszych szaf jest wyposażenie, czyli to, co zaplanujemy w środku. Wszelkiego rodzaju półki, drążki, przegrody, kosze. Osobiście uważam, że to właśnie odpowiednie dobranie tych akcesoriów będzie miało bardzo duży wpływ na to, czy nasza szafa okaże się funkcjonalną, czy nie bardzo. I wbrew pozorom dobranie go jest banalnie proste. Wyposażenie komplement, które znajdziecie w sklepach IKEA i które to możecie właśnie zastosować w systemie PAX, daje nam bardzo szeroki wybór. Jak większość kobiecych użytkowników jestem na przykład fanką wszelkich rozwiązań ułatwiających przechowywanie biżuterii czy typowo kobiecych akcesoriów związanych z naszym wizerunkiem. Albo też półek szklanych czy wysuwanych koszy. Ale chciałabym jeszcze zwrócić Waszą uwagę na bardzo ciekawe rozwiązanie w postaci przegród w kształcie litery L. Możemy dzięki temu powiesić trochę ubrań dłuższych i trochę krótszych i w ogóle dają nam one ogromną swobodę planowania i wykorzystania miejsca, którym dysponujemy. Bardzo lubię rozwiązania ułatwiające życie. Myśląc o wyposażeniu szaf, pamiętajmy jeszcze o oświetleniu. Z własnego doświadczenia wiem, że lampki, które włączają się na przykład po otwarciu drzwi czy mechanicznie przez nas, to bardzo duże ułatwienie w korzystaniu, no i duży komfort. Nie musicie wiercić otworów, można zastosować oświetlenie na baterie, delikatniejsze, ale nadal spełniające swoją funkcję. Planując szafę, myślimy także o drzwiach. W PAX mogą być to tradycyjne drzwi otwierane i zamykane, ale mam i dobrą wiadomość dla tych z Was, którzy nie dysponują dużą przestrzenią. Po pierwsze, możecie zaplanować płytsze szafy PAX, po drugie, można skorzystać z opcji drzwi przesuwnych, bardzo wygodnej i funkcjonalnej w przypadku, gdy liczy się każdy centymetr. Wąskie sypialnie czy małe przedpokoje będą w takiej opcji już łatwiejsze w zaaranżowaniu. Bardzo lubię, gdy można personalizować nasze meble i tak jak w PAX dobrać na przykład fronty. Spójrzcie, jakim fajnym rozwiązaniem są choćby te korkowe, czy też nawet gałki, które także dobieramy indywidualnie. I tak na koniec już moje prywatne patenty związane z przechowywaniem. Po pierwsze buty. Wiecie już, że kupuję je w oparciu o jakość, a później bardzo o nie dbam i na przykład przechowując pilnuję, żeby miały przewiew. Tak samo stosuję prawidła, dzięki nim skórzane zwłaszcza buty długo utrzymują właściwą formę. Jako dość niska osoba miałam problemy z sięganiem do rzeczy czy ubrań umieszczanych na wysokości. I super rozwiązaniem okazał się drążek do ich ściągania. A jak jesteśmy już przy ubraniach, bardzo lubię stosować nakładki na wieszaki. Dzięki nim ubrania się nie odgniatają. Liczę na to, że ten odcinek stanie się dla Was inspiracją albo wręcz motywacją do tego, żeby zorganizować własną szafę czy zabudowę. System PAX, o którym dziś opowiadałam, jest na tyle intuicyjny, że każdy z Was z łatwością zaplanuje tą swoją wymarzoną zabudowę. Ja już się z Wami pożegnam, ale nie na długo, bo my tradycyjnie widzimy się za kilka dni. Zanim jednak powiem do widzenia, to jeszcze zabiorę Was na taką malutką wycieczkę. Pootwieramy szuflady, pootwieramy szafki, zobaczymy, jakie w ogóle mamy możliwości.